Cześć wszystkim, z tej strony Alusek, a dzisiaj pokażę Wam w tym krótkim poradniku, jak wgrać prawidłowo spolszczenie do Need for Speed Most Wanted 2012. Pierwszym celem będzie pobranie załączonego pliku w opisie. Jest to po prostu stworzona instalacja przeze mnie, więc nie macie o to się bać w kwestii wirusów. Nie jest to żaden wirus, jest to po prostu zwykłe spolszczenie. I tak, no i pierwsze co, to musimy je zainstalować. No. To możemy przeczytać, jeśli nie chcemy oglądać filmiku już. Akceptujemy tutaj. No i tutaj musimy wskazać lokalizację docelową naszego Need for Speeda. Ja muszę tutaj, mam trochę bałagan na dysku. O, dobra. Tak i OK. No i klikamy Next i Start. Zainstalowało nam się Exit. I tak. Tutaj musimy, tutaj powinno być, ja już tutaj zrobiłem niestety, ale to powinno być GDF, binary, przecinek EN, podłoga ENG. No i po prostu musimy usunąć i podmienić tym plikiem. No i tak, ten plik jest potrzebny, usuwamy poprzedni GDF binary, plik DL, no i dodajemy pomyślnie do rejestru. Teraz powinna gra nam być spolszczona. Więc dzięki za oglądanie, jeśli Wam się spodobało. Dobra, outro Wam wszystko powie. Pa.